Witajcie kochani, tu Adrianna. Hej! Dziś na kanale kolejny bardzo, bardzo, bardzo drogi test, ponieważ dziś przetestujemy sobie najdroższą odżywkę świata marki Philip B, kosztującą siedemset dziewięć złotych. Boże. Testowałam również najdroższy szampon świata, również kosztujący siedemset złotych, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to będzie tutaj na górze w opisie i na końcu tego filmiku. A dzisiaj przyszedł czas na odżywkę. Jak widzicie, moje włosy już bardzo potrzebują umycia, nie widać tego, ale tam pod spodem są naprawdę bardzo tłuste. Plus wszędzie we włosach mam jakieś białe kuleczki, a to jest związane z tym, że kupiłam koc, o, ta, tam, tam jest, tu, tu, tam. I on tak pyli, tak strasznie pyli. Przed rozpoczęciem filmu chcę Wam jeszcze szybko powiedzieć, że w tym roku trzydziestego pierwszego sierpnia będę na meetupie w Krakowie, będziemy mogli się spotkać, chwileczkę porozmawiać, przytulić się, zrobić sobie zdjęcie. Będą także dostępne moje czapki Bad Unicorn i jest to super okazja, żeby tam je kupić, bo nie będziecie musieli płacić za przesyłkę. Tak więc mam nadzieję, że trzydziestego pierwszego sierpnia widzimy się w Krakowie. W opisie zostawię Wam wszystkie informacje, a ja już przechodzę do testu tej odżywki. Bardzo Was proszę o jak największą ilość kciuków w górę, bo za tą odżywkę zapłaciłam sama, nikt mi tego nie wysłał, więc jak zostawicie mi pięćdziesiąt tysięcy kciuków w górę, to będę bardzo wdzięczna. I zaczynamy! Więc zacznijmy może sobie od ocenienia opakowania. No, moim zdaniem nie wygląda to wcale na odżywkę, która kosztuje siedemset złotych. W sensie nie wyróżnia się niczym niezwykłym. Jest co prawda jakaś taka długa i dziwna, ale to jest po prostu zwykły, tani plastik. Wiecie, wygląda po prostu jak każda inna odżywka. Pachnie niemiłosiernie mocno, czuć jej zapach nawet przez opakowanie, a to dlatego, że na trzecim miejscu w składzie już mamy zapach, czyli perfumy. Spójrzcie, no gdybym ja zobaczyła tą odżywkę w Rossmannie i byłoby napisane, że ona kosztuje siedemset złotych, to myślałabym, że ktoś się pomylił, że po prostu nakleił złą cenę, bo wygląda naprawdę przeciętnie. Więc kochani, no ja już kończę gadać, idziemy pod prysznic. Na początku myjemy głowę tym szamponem, potem nałożymy tę odżywkę i zobaczymy, czy z moimi włosami stanie się coś niezwykłego. Ja już jestem pod prysznicem i przyszedł czas wreszcie umyć te kudły. Na początku, jak zawsze, rozczesuję sobie włosy, bo gdybym je umyła takie nierozczesane, to później nie mogłabym ich rozczesać i byłoby na nich mnóstwo kołtunów. Na początku oczywiście bardzo porządnie płukam włosy. Serio, nagrywanie pod prysznicem nie jest łatwe. Włosy mam już porządnie namoczone, teraz nakładam szampon, będę go trzymała na głowie pięć minut według instrukcji i spotykamy się, jak będę płukać włosy. A jeżeli chcecie zobaczyć dokładny przebieg mycia włosów tym najdroższym szamponem, to jak mówiłam, link będzie w opisie i tutaj na górze. Szampon mam już nałożony, jeszcze chwilę potrzymam go na głowie i płukamy.
Włosy mam umyte, teraz przyszedł czas już na odżywkę. Powiem Wam, że pachnie tak mocno, jeszcze mocniej niż ten szampon. Oczywiście zapach jest taki sam. Jak już mówiłam w filmie o szamponie, nie do końca mi się ten zapach podoba. Szybko staje się irytujący, przynajmniej dla mnie, i wydaje mi się, że to właśnie dlatego, że jest tak intensywny. Jeżeli chodzi o skład, to naprawdę nie jest imponujący. Na samym początku składu widzę dokładnie takie same składniki jak we wszystkich innych odżywkach. Dopiero na końcu widzę jakieś ekstrakty i dziwaczne składniki, których nigdy wcześniej nie widziałam, ale to jest sama końcówka składu, co znaczy, że tych składników jest po prostu odrobineczka. Więc w przypadku tego produktu nie jestem pewna, czy płacimy za skład, czy po prostu za mit ekskluzywności, który ten produkt wokół siebie tworzy. I więc według instrukcji ten produkt mamy trzymać na głowie od jednej minuty do trzech minut, co jest naprawdę bardzo krótką ilością czasu. I nie wiem, jak jakieś składniki z tego produktu mają się wchłonąć w takim krótkim czasie w nasze włosy, ale okej, skoro tak mówią, to tak zrobimy. Instrukcja mówi nam także, że jest do wszystkich rodzajów włosów. Wycisnęłam go sobie tyle, może dołożę trochę więcej, żeby być dla niego troszkę łaskawszą, żeby mu tak też z drugiej strony nie utrudniać. I nałożę na długości swoich włosów od uszu w dół, tu gdzie włosy są najbardziej zniszczone, i wmasuję w te włosy, żeby dokładnie do każdego włoska dotarło, nie zapominając o końcówkach. I to, co mi zostaje na dłoniach, o mój Boże, ile włosów, nakładam sobie jeszcze tutaj, żeby moje włosy się nie puszyły. Eee, jak na razie uczucie jest normalne. Nie czuję się wcale tak, jakbym miała najdroższą odżywkę na włosach. Powiem Wam, że jestem dość negatywnie nastawiona do tego produktu. Po prostu nie wyobrażam sobie, co ta odżywka miałaby robić na moich włosach, żebym co miesiąc zdecydowała się wydawać na nią siedemset złotych. Minęły trzy minuty, jak na razie włosy w dotyku wydają się być normalne. Nie wiem dlaczego i czy już mi się wydaje, czy rzeczywiście coś jest nie tak, natomiast zaczęła mnie piec szyja. W sensie czuję dość mocne pieczenie tutaj i nie wiem, czy po prostu poparzyłam się od słońca, czy to ta odżywka ma coś w sobie, że po prostu spowodowała taką reakcję na skórze. Włosy, jak mówiłam, na razie są normalne, ale zobaczmy, jak będą się zachowywały podczas zmywania. No, powiem Wam, że płukam, płukam i nie czuję, żeby działo się z nimi coś specjalnego. Teraz używam takiej odżywki z Kemona, która kosztuje ułamek ceny tamtej odżywki, a włosy są po niej już podczas spłukiwania. No Boże, pluję tą wodą. Włosy już podczas spłukiwania są bardzo gładkie, więc... Włosy spłukane, jak mówiłam, jak na razie włosy nie wyróżniają się niczym, nie są jakieś bardziej miękkie, nie wydają się być bardziej zadbane albo zdrowe, są po prostu takie, jakbym nałożyła odżywkę za dziesięć złotych, a nie za siedemset. Pomyślałam, że fajniej będzie, jeżeli zostawię włosy do naturalnego wyschnięcia, zobaczymy, jak się naturalnie ułożą po tej odżywce. Być może naturalnie ułożą się w piękne fale i uznam, że ta odżywka jest warta każdych pieniędzy. Pewnie nie. Więc ja się teraz wycieram, czekam aż wyschną i muszę teraz posprzątać w łazience, bo od nagrywania w łazience robi się ogromny bałagan i tutaj wszędzie jest woda, więc zabieram się do sprzątania.
Kochani, minęły dwie godziny i przyszłam do Was na podsumowanie i chciałabym Wam powiedzieć, że jestem wkurzona. Ja nie wiem jak... Ja nie wiem nawet, co ja mam powiedzieć. Po pierwsze, podczas mycia włosów dostałam jakiejś reakcji alergicznej na szyi, tam gdzie moje włosy dotykały ciała. Czułam pieczenie, czułam swędzenie i wydaje mi się, że jest to związane właśnie z tym produktem i z tym, że ma w sobie tak dużo substancji zapachowych, które znajdują się już na trzecim miejscu. I ten zapach po prostu mnie podrażnił, a musicie wiedzieć, że ja naprawdę nie mam wrażliwej skóry i naprawdę podrażnienie mojej skóry to nie jest kaszka z mleczkiem. Poza tym, jeżeli chcecie wiedzieć, czy cokolwiek fantastycznego stało się na moich włosach, czy są jakieś cudowne, pięknie ułożone, no to sami widzicie, że nie. Włosy w dotyku są bardzo przeciętne, powiedziałabym nawet, że są suche po prostu. Włosy są też mocno spuszone. Kiedy je rozczesywałam, to nie rozczesywały się wcale dobrze. Po prostu mam uczucie, jakbym nałożyła jakąś beznadziejną, tanią odżywkę, a nie najdroższą odżywkę na świecie. I w tym momencie ja bym się chciała zapytać, co tu jest takiego, że ona kosztuje siedem stów, skoro nie daje żadnego efektu na siedem stów. Nie wiem, może to coś z moimi włosami jest nie tak, może u innych daje cudowne efekty, ale dla mnie to jest naprawdę przeciętna odżywka i naprawdę, gdybym ją nałożyła z zamkniętymi oczami i ktoś się by mnie zapytał, ile kosztuje ta odżywka, to powiedziałabym, że to jest jakaś odżywka za pięć złotych. A w życiu, w życiu na pewno nie powiedziałabym, że to jest najdroższa odżywka świata, więc o co tu chodzi? Powiem Wam szczerze, że się zdenerwowałam, dlatego że czuję się oszukana, bo okazało się, że tak droga odżywka, która powinna robić coś na moich włosach, jest jedną z najgorszych odżywek i najbardziej przeciętnych odżywek, jaką używałam w życiu. Ale to, co jest pocieszające i to, co kolejny raz udowadnia ta seria, to to, że drogi kosmetyk nie równa się dobry kosmetyk. Dobry kosmetyk może równie dobrze kosztować dziesięć złotych, a bubel równie dobrze może kosztować tysiąc złotych. Kolejny raz zostało udowodnione, że cena o niczym nie świadczy. Tak więc myślę, że nie macie wątpliwości, ale ja daję temu produktowi minus. Moim zdaniem się nie sprawdził i nie polecałabym nikomu innemu tego produktu. Jestem bardzo rozczarowana i w tym momencie posiadam <laughs> bardzo drogi bubel, więc nie wiem, co z nim zrobię. Tak więc, kochani, jeżeli ten film Wam się podobał, to proszę zostawcie kciuka w górę, zasubskrybujcie kanał oraz obejrzyjcie mój poprzedni film na kanale. Wyświetla się teraz obok mnie, więc kliknijcie. A ja już się z Wami żegnam. Pa, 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 buziaczki i do zobaczenia w kolejnym filmie już niedługo. Pa, pa!